Witajcie, to ja, Elza. Mam tę moc, mam tę moc. Jest ze mną moja siostra Anna. Tak, to ja. Całe życie drzwi przed nosem zamyka mi ktoś. No już, już daj spokój. Dzisiaj robimy to, co lubimy robić w wolnym czasie. Bawimy się naszymi ulubionymi lalkami. Będę Wam dzisiaj opowiadać także o ich częściach ciała po polsku i po angielsku. W ten sposób wspólnie się pouczymy. Co Wy na to? Tak, świetnie! Nasze lale będziemy także przebierać w różne ciekawe stroje. To co, może ja zacznę, Anna? Jasne, proszę bardzo, lale są twoje, Elza. Yy, opowiedz fajnie i świetnie je ubierz, bo mają tutaj fajną imprezę z balonami. No dobra, zacznę od mojej ukochanej lali, o tej tu z brzegu. Yy, jak widzicie, stoi na stopach. She's standing on her feet. Feet to stopy. Ma tutaj kostki, ankles. Na swoich stopach ma kostki ankles, a także ma palce, czyli toes. Mhm. Toes to palce u stóp. Ankles to kostki. An ankle to kostka. Heel to pięta. Heels to pięty. A heel pięta. Heels pięty. An ankle kostka. Ankles kostki. Feet stopy. Foot stopa. To są nogi mojej lali. Legs, czyli nogi. Legs, nogi. A leg to noga. Na nogach moja lala ma kolana, czyli knees, a jedno kolano to a knee. Tutaj ma brzuch, czyli belly, ale pod brzuchem ma też uda, czyli thighs. Thighs to uda, a jedno udo to a thigh. Nad brzuchem ma ramiona, czyli arms. Jedno ramię to an arm, a ramiona to arms. Tutaj ma elbows, czyli łokcie. An elbow to łokieć. Tutaj ma dłonie, palms, czyli dłonie, a jedna dłoń to będzie a palm. Tutaj ma też kciuki, czyli thumbs, a jeden kciuk to a thumb. Tutaj widzicie szyję, a neck to szyja, jest głowa, a head. Na głowie lala ma usta, a mouth, nos, a nose i parę oczu. Oczy to eyes, a jedno oko to an eye.
Tutaj mamy uszy, ears, a jedno ucho to ear. I tutaj mamy włosy, hair. Czoło to a forehead. Ym, broda to a chin, a policzki to cheeks. Jeden policzek to a cheek. A teraz pora ubrać moją lalę. Hmm. Sprawię jej strój. Pomyślmy, może kowbojski, może być? Zacznę od kapelusza. A blue hat. A blue hat on a head. Niebieski kapelusz na głowę. Mhm. Gotowe? Teraz przyda się sukienka. Sukienka, czyli po angielsku a dress. A cowboy dress albo cowgirl dress, czyli sukienka kowbojki. Ekstra potrzeba jeszcze butów. Mam tutaj parę kowbojskich butów. A pair of cowgirl's shoes. Kowbojki. <laughs> Cowgirl's shoes, czyli buty dziewczyny kowbojki. One są niebieskie. A blue cowgirl's shoes albo boots. Jeden. O, świetnie. I drugi. To są buty. Boots. Gotowe. Buty na nogach. Anna, teraz twoja kolej. O, świetnie. Chętnie ubiorę drugą lalę. Mam zamiar ją przebrać za kota. Moja lala będzie kotem. A cat. Tutaj mam kostium kota. A cat's costume. Opa. Świetnie. Lalka wygląda super. I teraz potrzebuję dla niej jeszcze uszu. Ma już koci kostium, a cat's costume, a tu mam kocie uszy. A cat's ears. Aha. Przyda się także koci nosek. A cat's nose. Koci nos. Oho, delikatnie. Haha, moja lala jest kotem. My doll is a cat. No dobra, to ja ubiorę trzecią lalę. Mam ochotę przebrać ją za wróżkę. A fairy. To jest sukienka wróżki. A dress. Oho, świetnie. Do tego przyda się korona. A crown. A crown on a head. Korona na głowę.
Ok. I potrzeba jeszcze butów. Mam zielone buty dla wróżki. A green fairy's shoes. Green fairy's shoes. Gotowe. Hmm? Mam więc kowbojkę, cowgirl, kotkę, a kitty cat i jest też wróżka, a fairy. Czy pamiętacie niektóre z części ciała, których się dzisiaj nauczyliśmy? Na przykład heels, pięty, a heel to pięta, toes, palce u nóg, an ankle, kostka, ankles, kostki, knees, kolana, a knee to kolano, thigh to udo, thighs to uda, a belly, brzuch, e, ramiona, arms, an arm to ramię, elbow to łokieć, an elbow, łokieć, elbows, łokcie. To są dłonie, czyli palms, a palm to dłonie. To jest thumb, czyli kciuk, a thumbs to kciuki. Mamy też szyję, a neck i jest broda, czyli chin i policzki. Cheeks albo chin, cheek to jeden policzek. Jest nos, czyli nose, oczy, eyes albo an eye, czyli oko, uszy, ears, a ucho to ear i forehead to czoło. A głowa to oczywiście head. Tak, dzięki Elsa za tą lekcję. Pamiętajcie, głowa, ramiona, kolana, pięty. Pięty heels. Głowa, head, ramiona, arms, kolana, knees yy, i pięty heels. Yy, mamy tutaj kowbojkę, cowgirl, kotkę, kitty cat i wróżkę, a fairy. Ale co to? Widzę tu dodatkowe części ciała. Skrzydła, czyli wings i ogon, a tail. <laughs> Och, Anna. Mm, miłej imprezy, laleczki. A z wami się żegnamy i życzymy wam miłego dnia i świetnej nauki angielskiego. Pamiętajcie, zostawcie nam subka, będzie nam bardzo miło. Pa, pa, pa. Hej!